Bardzo się cieszymy jako drużyna ze zwycięstwa, bo e, tak jak wiedzieliśmy, nie, nie przyjdzie tak łatwo, tak jak e, w turnieju w Gdyni. Tak więc tym bardziej ono e, cieszy. E, przede wszystkim słabo zagraliśmy dzisiaj w obronie. E, to się zemściło, w ataku nie mieliśmy zbytnio problemów. Cieszymy się na pewno, że Sławek podbijał w drugiej połowie, no i udało nam się odskoczyć na parę bramek.
Trochę obawy były te kary, zbyt łatwe kary dla nas. To jednak jest, nad tym będziemy musieli popracować czy porozmawiać. Jednak zaangażowanie w grze obrony, bo w drugiej połowie już tych kar było mniej, mimo że twardsza gra była. Niepotrzebnie troszeczkę tą taką przewagę roztrwoniliśmy, bo gdzieś tam mamy piłkę, jeszcze obroniliśmy, to teraz ktoś gdzieś dookoła chce grać.
Kontra przestrzelona jeszcze.
Tak, czy, czy kontra przestrzelona, więc to, to niepotrzebnie. Ale z drugiej strony trzeba oddać, że Słowacy też mieli kilka piłek, których mogli na przykład zaskoczyć. Rozmawiałem z zawodnikiem, który dzisiaj nie grał słowackim, który ma kontuzję z Szucem. Mówił, że też tam była sytuacja taka, że mogli nam na cztery odskoczyć i wtedy byłoby już dla nas dosyć trudne. No ale to są mistrzostwa i na pewno gdzieś jakieś doświadczenie z takiego spotkania jest. Gratuluję chłopakom, no to był naprawdę trudny mecz. To trzeba było zobaczyć, jak do tego się przygotowywali, jak chcieli, a w, w przerwie mieliśmy naprawdę dużo chyba przez głowę myśli przechodziło. Bo gdzieś tam wracają takie mecze, między innymi ten z Radomia, czy to, co ostatnio graliśmy z nimi w Polsce, w ich pełnych składzie oczywiście, wtedy w Warszawie, gdzie w Łodzi też tam szczęśliwie jedną bramką wygraliśmy, a na Torwarze nas pogonili. Także mm, myślę, że te obawy były e, prawdziwe i te obawy były, potwierdziły się to, co zespół słowacki prezentował.